To już dziewiąta edycja Mistrzostw Polski Farmaceutów w piłce halowej. E, Kontynuujemy pewnego rodzaju tradycję i wyzwanie, które zostało podjęte kilka dobrych lat temu. Po przerwie pandemicznej możemy się znowu spotkać. Przerwa ta trwała prawie trzy lata. Mamy dwanaście zespołów z całej Polski, z czego jesteśmy bardzo dumni i cieszymy się, że wracamy do pewnego dobrostanu i pewnej równowagi, która przez wiele lat nam towarzyszyła.
Jeżeli chodzi o te mistrzostwa, to rozpoczęliśmy ich organizację przed okresem pandemicznym, jednak on spowodował, że musieliśmy to przesunąć na okres późniejszy i faktycznie te przygotowania zostały podjęte w połowie ubiegłego roku, więc jest to gdzieś około pół roku, żeby tego typu zawody się mogły odbyć.
W tym turnieju przegraliśmy tylko jeden mecz, straciliśmy tylko dwie bramki. Mamy mega dobrą drużynę, dwa pistolety i cała reszta. Taktyka i założenia zostały spełnione za wyjątkiem jednego przegranego meczu. Yy, przygotowania też były jakieś, one były mocniejsze i bardziej intensywne tuż przed ternu- turniejem. Uważam, że zasłużyliśmy na to.
Udział był no, bardzo pozytywny. Zakwalifikowaliśmy się do finału, wygrała drużyna najlepsza, uważamy. Dlatego wiele drużyn grało naprawdę wyśmienicie. Cieszymy się, że spotkaliśmy się ze wszystkimi. Jesteśmy zadowoleni, również gratulujemy zwycięzcom i tym, którzy pograli tutaj, którzy też mają dużo radości z tej grania.
Osobiście jestem zadowolony. Najważniejsza jest tutaj zabawa ze strony zawodników, żeby oni byli zadowoleni, więc jeżeli oni będą zadowoleni, otrzymam zwrotny feedback z, z ich strony jako pozytywna realizacja, no to dla mnie jest to, oznacza, że zawody się udały.